To są już Katowice, w miarę pociąg szybko jedzie, ale, ale ten kubek jest gorący, zapewniam was. Dobrze, to mieliśmy do Wrocławia było czterdzieści pięć minut opóźnienia, to jest Świnoujście, Miasto Smoka, relacja, ale wyjechał z Wrocławia już mając sześćdziesiąt. Za Opolem miły pan powiedział, że siedemdziesiąt na liczniku już jest opóźnienia, a teraz pan powiedział za Gliwicami, że tylko minus pięćdziesiąt pięć minutek w plecy, więc może nie jest aż tak tragicznie, żeby być w mieście Smoka, mając na liczniku pięćdziesiąt pięć tylko na godzinę opóźnienia, więc trzymajcie kciuki, żeby było wszystko w porządku. Pozdrawiam. To są Katowice. Dzięki. A tu moje służbowe ciasteczko. Więc jak już właśnie mówię, patrol zrobiłem, bo i tam kibelek i jakieś takie inne rzeczy. Trzeba było zaliczyć tutaj to ciastko służbowe, jak widzicie, gorąca no ta kawa, więc trzeba było powoli iść, uważać, żeby no w całości ten kubek, te ileś tam wagonów przenieść, więc uważam, że uczciwie patrol zrobiłem i nie chcę nikogo oszukiwać, że tylko tak mówię, że zrobiłem, a nie zrobiłem, więc zrobiłem. O, okidoki, dobrze, tu mamy Katowice. Dzięki. siedemnastego lipiec, niedziela dwa tysiące dwudziesty drugi. Wyjeżdżamy z Katowic. Dzięki.